Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Jestem właśnie już w bitwie. Gramy sobie dzisiaj isem, yy, dziesiątką znowu na początek. Chyba to będzie taki mały rytuał, póki nie będę mieć innej dziesiątki. Yy, kogo my tu mamy? Object, tego się możemy bać. Dobra, te fałki też możemy się bać, ale idziemy do miasta. Trochę ich tam na wieżę zgarniemy, to zobaczymy, co będzie. Ale nadal mam świąteczne kało, bo jeszcze święta się nie skończyły, dobra? Jeszcze jest taki okres świąteczny, już jest poświąteczny w sumie, ale wiecie. No i co? Kurde, tego krytyczne. Wykryłam, naprawdę wykryłam fałkę. O kurde, o kurde. Co tu się dzieje? Od ja nie pala się tutaj. Gdzie on jest twardy? Ja nie wiem, gdzie on jest twardy. Znaczy, miękki. <laughs> Jezus Maria. No ja tu zaraz zginę, nie? I znowu pierwsza bitwa, która mi nie poszła. Ale bez sens. Ale miał wielki garnek. Przynajmniej tak się wydawało. No i super, ten już tutaj zginął. No fajnie, fajnie tutaj lecą. A, fajnie. A! No uszkodziłam mu chociażby. Dobra. Pierdzielę się wodę. Tylko i wyłącznie po to, żeby być twardym. Nie utonę tak przez niego.
Kurczę, <laughs> no, myślałam, że się może uda, ale głupi czort. Przepraszam, czar futur. <laughs> Kurde, tak by może wygrała. Z nim, oczywiście. Dobra, nie jest tak źle, jest dobrze, jest T dziesięć, jest super. Są też inne czołgi i też jest dobrze, tak? Dobra, gramy, co tam? Bez różnicy, jakie czołgi, ważne, że jest damage, co nie? Co ten Leo tutaj? Ach, blisko było. Aha. Dzięki, dzięki. O, zrobimy tak, pyk, o. Aha, nie, oni sobie myślą, że ja się gdzieś tu będę wychylać, a ja się nie będę wychylać. Dopiero teraz, o. Ja też chcę damage zrobić, proszę. Proszę, dajcie mi jednego hita chociażby. No, bo tam widzę, że go taranują nieźle, ładnie, ładnie. O kurczę, tam potrzebuję pomocy trochę chyba. Wjeżdżam na górkę. Ale na górkę może tam będę tam gdzieś widziała. Tutaj ktoś jest. Dwie godziny później. Kurde, dzieci mnie gnoj.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. To musiał poczuć.
Ja nie wierzę. Ale zrąbana bitwa. Padę teraz tym razem na górę. Bo zwykle na tej mapie jestem ciężkim, zawsze jadę tam, na tą ulicę, ale teraz powiedziałam, chociaż może na tory. Nie no, jadę na zamek. Dobra, postanowione. Let's go, zamek. O nie, leci sterowiec. Nie, strzelają w sterowce. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Boże, ale film akcji.
To musiał poczuć.
Aha, nie przebiłam go. Szkoda. Oła.
Silnik uszkodzony, zwalniamy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Oła, trochę zabolało, ale jego też zabolało.
Gąsienica zerwana, stoimy.
No ja to ja stoję.
Zawieszenie naprawione, ruszamy. To musiał poczuć.
Kurde, nie trafiłam go! Nie! <laughs> Boli to.
Nie wierzę. Gdzie ja go tu trafiłam? Gdzie ja go tu trafiłam? Boże drogi. Ja pierdzielę, nie wierzę. Ale dwie szanse, dwie szanse już miałam i dwie zrąbałam, nie? Typowo. Ale drift, o kurde. <laughs> O, zaświecił mnie któryś tam, stamtąd pewnie. O. Czekam, skupiam, czekam. Czemu we mnie? Zostaw mnie, zostaw mnie. O, dzięki. Dobra, jak coś tu zrobiłam w tej bitwie jednak. O, shit. Lorka, lorka. Lo, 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 lorka. Ja pierdzielę. <laughs> Ale kurde, przed nasza baza, kurde, no, ale to było śmieszne. Dzięki, dzięki Buraska, bo to dzięki tobie przeżyłam <laughs> tą bitwę. Mimo że prze-, porażka. Ach. Dobra, i standardowo muszę wam powiedzieć, że na zakończenie dzisiejszego odcinka zagramy sobie właśnie artą. Mamy nawet ok mapę. Będę tam się skampić w róg mapy i będę strzelać. No i zobaczymy, jak to tam pójdzie. Mam nadzieję, że będzie git. O kurde, ale ich pozaświecał. Pół mapy zaświecił. Dobry chłopiec. Wow, co tu się stało? Ja zapomniałam, że to dwie sekundy leci. Że on to przeżył, weźcie go. On jest po naszej stronie. On musi zginąć.
Dziękuję. Dawaj tego T czterdzieści cztery, dawaj go, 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 dawaj go. Aaaa. O tak, udało się, tak chciałam. No nie no. Dobre. A tych tu mam przestrzał, a tych tu nie mam, przykro mi. Aha. Proszę, proszę. Dziękuję. Dobra, mam. Kurde, blisko było. Dobra, nie ma go. Chociaż coś się udało. Arta pewnie gdzieś tu siedzi. Gdzieś jest coś przewracane. Nie. No ta fałka w ogóle właśnie nie świeciła jeszcze. Blisko było. Dobra, ona gdzieś tu jest.
To się musiało udać w sumie. Dobra, i tam tutaj. Niestety. G G. Dobra. Czyli kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zapraszam do subskrybowania kanału tutaj pod tym filmem. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!